Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy kochani, ja jestem MultiXers, a to jest moja nowa super seria, w której marzyłem, żeby ją zrobić. Zastanawiałem się bardzo długo, czy nagrywać tą pięknie zacinającą się grę na moim bardzo starym sprzęcie. Naprawdę bałem się nagrywać, ale jednak zdecydowałem się to zrobić. Zdecydowałem się to zrobić i oprócz tego jeszcze nagrywać to non-stop, ponieważ ta gra mi się bardzo podoba. Pewnie będzie nam się bardzo, bardzo zacinać, ale mnie to nie obchodzi. Możecie i to mnie też możecie i to zależy od was. Albo wy będziecie oglądać, albo ja po prostu będę to wrzucać dla przyjemności. Niektórzy będą oglądać, niektórzy nie. Może ktoś po prostu woli obejrzeć, jak na przykład mi się trochę przycina, ale jak przeżywam te wszystkie akcje, ponieważ tę grę normalnie kocham, pokochałem ją tylko od pierwszego odpalenia. Tu mam postać 15 level. Zaś jeszcze tu mam tutaj z przyjaciółmi grałem, bardzo małe levele, nie zdążyłem się rozwinąć. Zaś teraz będziemy grać nową klasą i ja myślę, że sobie weźmiemy Gunzerkera, nigdy im jeszcze nie grałem. I dlatego klikniemy New Game i obejrzyjcie sobie filmik, potem wam wszystko powiem.
So, you want to hear another story, huh? One where the very fate of Pandora hangs in the balance? If not, too bad, I'm telling you anyway. First, there was the Vault, an alien prison opened with a mystical key. To the warriors who opened it, the vault was just a container of tentacles and disappointment. They vanished into the wastelands, certain that the vault held no treasure at all. They were wrong. The vault's opening triggered the growth of iridium, a priceless alien element. Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora. Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation. They came to Pandora to mine iridium and bring order to the savage planet. Through their excavations, Hyperion uncovered evidence of an even greater vault. Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the Borderlands once and for all. But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power.
The call of danger and loot is not so easily resisted. Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden secrets. Some would call them adventurers. Others call them fools. But I call them vault hunters.
Tak, właśnie.
Our story begins with them, and with a man named Handsome Jack.
Named Handsome Jack. Nasz główny wróg w tej grze. Intro wam opowiem, jak już zaczniemy grać. Opowiem wam, o co w nim chodzi, bo jak sama gra, wiecie, jest po angielsku, jeszcze nie zdążyli jej spolszczyć, ale serwis grajpopolsku.pl już jest w trakcie tego robienia. Zaś wy obejrzycie sobie intro, a ja wam wszystko poopowiadam, co było w intrze itp. Już jak będziemy grać. Także... O, ale przyrżnął. Boom! Tak, właśnie ta legendarna gra powróciła w sequelu. <coughs> Zobaczcie.
I can't see where you coming from, but I know just what you running from. And what matters ain't the who's battles, but the ones who stop you falling from your ladder when you're feeling like you're feeling now, doing things just to please your crowd.
Axto jako Komandos.
When I love you like the way I love you, and I suffer, but I ain't gon' cut you, 'cause this ain't no place for no hero.
Maja jako Syrena.
This ain't no place for no better man. This ain't no place for no hero to call home.
Salvador jako Gunzerker.
This ain't no place for no hero.
This ain't no place for no better man. This ain't no place for no hero.
I 0 jako number, czyli numer.
This ain't no place for no hero. This ain't no place for no.
Co my tu mamy?
It's cute that y'all think you're the heroes of this little adventure, but you're not. Welcome to Pandora, kiddos.
Super. No i tak się właśnie zakończyło intro. My tworzymy zaś postać. Podczas tworzenia postaci ja będę stylizował się na moich czapkach, które już zdobyłem. Mamy tu na przykład głowę Sledgehammera, czyli poprzedniego bossa z poprzedniej gry Borderlands 1. Tu mamy Breaking Bolt. Breaking Bolt, nie Breaking Bad, tylko Breaking Bolt. Mamy Gearheada też, także takiego gościa, który ma tutaj sobie czapeczkę. Weźmiemy sobie Sledgehammer, czyli taką główkę. Myślę, że będzie fajnie. Potem będzie oczywiście można stylizować naszego kochanego tutaj Gunzerkera, Salwadora. Ja go będę Salwador domyślnie nazywał. Ustawimy go sobie na Pandora Legend. Nazwę będzie miał, nie wiem, MultiXers, tak, to jest dobry pomysł. MultiXers. I co? Zobaczycie sobie, co się teraz dzieje. Ha, tak. To zobaczycie sobie tutaj scenkę.
Great.
Ja wam trochę zepsuję klimat, będę wam już opowiadał intro.
Another dead Vault Hunter. Handsome Jack's been busy.
Ten, kto nie zrozumiał intra, to z niego wynika, że Pandora została kiedyś, w Pandorze wielka ta ogromna krypta została otwarta przez tych czterech wielkich Vault Hunterów, czyli poszukiwaczy krypt, ale w niej nic się nie znajdowało oprócz kilku kontenerów i paru
Wait a minute. You're not dead! Now I can get off this glacier. Claptrap, the metaphorical ship has finally come in. Allow me to introduce myself. I am a CL4PTP steward bot, but my friends call me Claptrap.
jakichś tam rzeczy niepotrzebnych, żadnych skarbów, łupów.
Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place.
Zaś natomiast otworzenie tej krypty spowodowało wybuchnięcie ogromnych złóż eridium, niezwykłej mocy, która pomagała chyba ożywać istotom, z tego co pamiętam, tak było w tym intrze, złym istotom.
Oh, I've got something for you. Here, take this echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses. It comes with a Craftworld heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, friend. Let's get you inside.
No i coraz więcej złych istot się tym zaczęło tworzyć.
Man, this is great! Now that I've met a mighty Vault Hunter, I can finally join the Resistance in Sanctuary, take vengeance against Jack for killing my Bronified, and My central processor, so I stopped thinking out loud.
Poza tym tymi złożami zainteresowała się wielka korporacja, która nazywa się Hyperion Corporation, czyli
I wonder what it's like to have a belly button.
ta jedna z mark broni, tak?
I'll explain everything soon, but know this.
Ona teraz się zamieniła w jedną wielką korporację, która ma swoje roboty i te nie tylko.
You're alive for a reason, and I am here to help you.
I oni też zajęli się złożami ropy, ale oprócz tego zainteresowała się także nasza czwórka Vault Hunterów, opcjonalnie piątka, bo jak ktoś kupił Borderlands 2 w Premier Club, to dostaje też Mechromancera, specjalną klasę. Robioną przez tą dziewczynkę, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Well done.
No tak, no i tu zbieramy sobie lód.
Your ability to walk short distances without dying will be Handsome Jack's downfall.
Dobra, ja się tam przelecę, on tu będzie pidolił. Ja się przelecę tutaj. Tutaj podobno coś było, zawsze moi koledzy tu chodzili. No tak, to jest skrzynka z lutem. No dobra, przebiegniemy się do niego.
My boy!
Dobrze, nie denerwuj się, kopaczu.
And open!
Dobra, otwiera.
Just a little added security. Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
Dobra, zbieramy tu kasę i inne rzeczy, takie jak amunicja. Zaraz dostaniemy pierwszą broń, ale zanim to się stanie, to zobaczycie, co się tu dzieje. Ja sobie już pozbieram tutaj amunicję, nie będzie na to czasu potem.
Sorry about the mess. Everything Jack kills, he dumps here. Bandits, vault hunters, claptrap units. If I sound pleased about this, it's only because my programmers made this my default tone of voice. I'm actually quite depressed. Now, the creatures around here are dangerous.
Super.
None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe.
I co się dzieje? Przylatuje już wspomniany wcześniej Crackle Druger, czy jakoś tak. Mniej więcej Bullymong, tak? Ten specjalistyczny Bullymong, który będzie naszym pierwszym bossem. Ja sobie bierze oko Claptrapa, wyrywa mu raczej. Claptrap teraz nic nie widzi i można się z niego troszkę pośmiać.
The gun in the cabinet.
Tak, i dostaliśmy od niego zadanie, żeby pójść i wziąć sobie broń z kabinet, czyli tam ze skrytki, ale my się trochę nad nim podręczymy i pozbieramy sobie tutaj lód wcześniej, bo potem nie będzie na to czasu, mówiłem. Będę chciał szybko dosyć przejść ten samouczek. No dobra. Biorę guna, tutaj mamy zaś pierwszą misję i otrzymujemy pistolet.
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever.
No i mamy pistolet.
But their time has passed.
Tak on właśnie wygląda. Każdy domyślnie dostaje taki pistolet.
Thanks to Handsome Jack.
Nie ma tam, że na przykład Axton dostaje Machine
Pandora needs a new hero. I know that hero is you.
Apart from the excruciating pain,
Assault Rifle, a Gunzerker dostaje, nie wiem, tam bazukę, bo bazuki się pojawiają już tak jak widzieliście na 15 levelu.
I've been waiting for a mighty Vault Hunter to help me reach Sanctuary. I will be your wise leader, and you shall be my fearsome minion!
<coughs> Wybaczcie. Na 15 levelu.
<laughs>
Już możemy zobaczyć, jak wygląda nasz tutaj Salvador. I mamy już jakiś tutaj echo recorder, który odpalimy już po tym samouczku, bo tu się trochę będzie działo. Ja zaś pozbieram tutaj rzeczy.
Zazwyczaj nie przytrzymuję tego przycisku E, wolę na przykład o wiele szybciej poklikać szybko E i pozbierać te wszystkie przedmioty, chociaż czasami powiem wam, że to jest przydatne to przytrzymywanie E, żeby zbierać ten lód.
Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymong.
Tylko to trochę dłużej trwa niż na przykład samo klikanie E.
Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything.
No już, już.
I'll just assume you didn't see that.
Okej. Wszystkiego nie będę wam tłumaczył w grze.
Even though Knuckle Dragger blindsided me, I know my way around this glacier.
Ważniejsze gry, ważniejsze znaczy się sprawy będę wam tłumaczył.
I bet you won't find my eye in
Ale mówię wam, ta seria nam się naprawdę uda. No i widzę, że się za bardzo nie zacina. Tym bardziej, że tutaj też ten nowy program do nagrywania, czyli Action, będzie tutaj trochę upłynniał ten filmik.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
Także nie będzie tego za bardzo widać, że się przycina gra albo coś. Poza tym nie będę już o tym mówił, nie będę wam psuł klimatu. Jakim jest Borderlands, zajebista gra, jeszcze będę grał. Myślę, że jeszcze dołączy do mnie paru kolesi.
I hear bullymongs! Sick 'em, minion! Protect me, Squire!
Okej. No i co? Mamy area waypoint i strzelamy do pierwszych wrogów, którymi są mudgety. Są cienkie jak barszcz. Można je jechać z pięści. Tak jak mówiłem. Tutaj wyskoczyły kolejne. Dobra.
Let's go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary!
Ech, mój drogi kłapaczu, klaptrapie będę mówił. Do tego się bardziej przyzwyczaiłem. Czemu zjeżdżasz górą, żeby się specjalnie zrąbać? Ach, ty niemądry. Dobra.
Ow.
Już widać, coś tam się zapada.
Jack's tearing Pandora apart to find the vault.
Tu zaś mamy kolejne tutaj śmieciowisko, gdzie mamy też amunicję.
They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes.
Czy nie takie śmieciowisko?
That, or your mom just got out of bed. Zing!
Zbieramy tutaj kasę. Zing!
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
Ząg raczej.
Get to Sanctuary.
No idź, idź, klaptrapek. Nie mamy czasu.
Yo!
Juhu! Tak, w tej części Borderlands dosłownie spadniemy z jakiejkolwiek wysokości, nic nam się nie stanie. W poprzedniej części było to możliwe, żeby nam się coś stało oczywiście. Zaś teraz to chyba wyeliminowali, bo to jest chyba lepszy sposób, szybszy sposób na przykład na podróżowanie, niż na przykład stracenie HP bezsensownie na środku miejsc, na środku jakiejś, w tamtym przypadku były polany, nie? Albo pustynie, zamiast na przykład zeskoczenia sobie i na spokojnie podróżowania dalej, bo potem na przykład nie miałoby się jak ratować i wracałoby się do punktu wyjścia jeszcze z straconą kasą.
Now get me out of here before more bullymongs arrive.
Zaś tutaj rozwiązali to.
Ten problem.
You still there? I don't hear bullymongs anymore.
No chwilutko.
Kinda just waiting on you to get me out of here. But please, take your time. Can't help but notice you're not getting me out of here.
Tak. Dobra, cicho bądź.
Maybe many thanks, friend of friends.
Już cię wyjmuję.
Onward!
No leć.
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain how things work here. The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me. You see the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great. Thanks, Pumpkin.
Czyli najwyraźniej Handsome Jack nie podoba mu się tu, że przeżyliśmy jeszcze tą niezwykłą rozwałę w pociągu.
Come on, minion!
I tu będę mógł wyrazić swoją opinię, czyli Handsome Jack jest największym pojebem wśród czasów gra.
And an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye
Niedługo się o tym przekonacie. Jest bezlitosny. Myślałem, że będzie grał rolę jakiegoś chojraczka, zaś tutaj widać, że się niczego nie boi. Ale tutaj mamy kogo innego. Cockle Dragera. He's gonna hard. Zbieramy tutaj ammo i... O fuck! Ale jest bliskie spotkanie, mój drogi. Ty, ale za bardzo się nie rozpędzasz, nie? O fuck. No dobra, dostałem trochę. Trzeba uważać, odskakiwać na boki, bo Cockle Danger potrafi skakać.
God, they're coming out of the wall sphincter!
Dobra, tutaj przyleciały małe. A raczej nie małe. A tu można sobie trochę nie poradzić, ale jeszcze mi się nie zdarzyło tutaj umrzeć, także jest spoko. No super. Gra mi się przycina jak licho, ale mi tam to nie za bardzo nie przeszkadza. O, ja ci dam. Nie, no spokojnie go wyeliminujemy. Tu nie ma nigdy z nim problemu. On jest tak cienki, że... A widzicie, wypada z niego kasa i różne przedmioty. I mniej więcej oko, tam już widać Claptrapa. Takie niebieskie, a my mamy level upa. To jest informacja a propos level upów. Ja będę to wszystko pomijał, bo ja wszystko o tym wiem. Już 5 razy przechodziłem rozpoczęcie, chociaż nie przeszedłem ani razu grę.
Saying wall sphincter got my eye?
Będę się starał z wami przejść grę.
Now we just gotta find someone to put it back into me.
O, i tu wypadła aż tak daleko broń.
Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery is best left to professionals.
Rewolwer. Zawsze wypada rewolwer, zazwyczaj, który jest o wiele lepszy od tej broni, jaką my mamy.
My pal Hammerlock in Liarsburg can fix me up.
No i tu jest... Raz mi jeszcze wypadła tutaj druga broń.
See.
Dobra, jedziemy więc do Sir Hammerlocka, czyli gościa, który nam naprawi oko. Jest niezwykłym dżentelmenem i shooterem. Leć. Claptrapie.
Myślę, że zaraz, że chyba nawet nie zdążymy przejść tego samouczka.
Liarsburg's on the other side of this Hyperion barge. What say we cut through it, chum?
Okej, otwieraj.
Ha! This door's Hyperion Tech. Child's play. And open!
Nie potrafię wystać w miejscu, wybaczcie, w tej grze. No i coś się sra z drzwiami.
Well, it was nice knowing you.
Teraz nasza koleżanka Angel naprawi nam drzwi.
I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
Let me get that for you.
No.
Executing phase shift. You're welcome. Perks of being an artificial intelligence. I'm networked into almost everything on this planet. It's a long way to Sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead.
<laughs> Jak się jebnął, jeszcze się skrzynka dokładnie nie wysunęła. Dobra. I co my tu mamy? Zazwyczaj mamy nowego shotguna. Jest tu właśnie nowy shotgun.
Let me know when
Nowy shotgun, którego sobie umieścimy na pierwszym miejscu, ponieważ jest o wiele lepszy od tej broni.
you're ready to go meet with Sir Hammerlock, Minion.
Tak, i zaraz idziemy spotkać się z Sir Hammerlockiem. Ja tu pozbieram zaś amunicję.
Minion! Your master needs help!
Tak, master, master, yo. Dobra. Zbieramy tutaj przedmiociki.
Over here!
Spokojnie, mój stary pryczku. Mam tutaj misję u niego, zdobyliśmy tam trochę kasy i expa. I co? On nam odblokuje w ogóle przejście. Zaś ja wam będę powoli dziękował za uwagę. Wiem, że odcineczek jest trochę krótki, ale co mi tam. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z Borderlands 2. Prawdopodobnie najlepszej gry w 2012 roku. I co? Zapraszam do oglądania innych serii. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami oraz widzieć je na stronie głównej YouTube, zasubskrybujcie mi. Ja wam jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.